Ale teraz, moi drodzy, testuję parę takich opcji, bo w programie O B S Studio jest i muszę sprawdzić, czy mikrofon wyłapie mi dostatecznie dobrze dźwięk. O B S Studio, najnowsza wersja. Jakie filtry mam? Aha, od razu wam powiem, czego nie dodawać, bo odkryłem, że program O B S Studio za bardzo mi wyciszał. E, kompresor jest ok. Co my tu mamy? To jest w sumie ok. Tego nie dodawajcie, bo to wam wyciszy za bardzo mikrofon. Noise gate. Jak chcecie pozbyć się dźwięków w tle, to możecie dodać tylko te dźwięki. Filtry, kompresor i noise, noise suppression. A dam to u góry. A, to można do góry dać. Nie wiedziałem, że jest taka opcja. Kompresor chyba coś tam robi. Nie wiem, czy basy redukuje, czy co. No to jest ta opcja. Ciekawe, jeszcze z tego nie korzystałem. Ciekawe, co to da, jakbym tutaj zwiększył. Zaraz wam dam znać, bo jestem naprawdę ciekaw, czy będę słyszany głośniej, jak dam opcję output gain. No i zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądać w czasie rzeczywistym. Mikrofon Audio Technica, yy, mikrofon pojemnościowy U S B Audio Technica A T dwadzieścia dwadzieścia U S B plus. sto funtów za niego dałem w Anglii. Tutaj sprawdzam, co nie tak. Sprawdźcie, bo można też urządzenie, ale nie, bo to najlepiej na słuchawkach. Na słuchawkach będziecie mogli słyszeć, jak głośne jest wasze, wasze urządzenie i jakie ustawienia dać, żeby mikrofon nie był za głośny. Ja sobie ustawiłem daleko ode mnie mikrofon, żeby nie dudnił. Ale nie mam tarczy Pop Shield, bo ja jej nie potrzebuję, bo ona niewiele w sumie dawała i za bardzo wyciszała mikrofon i mi przeszkadzała ta tarcza wyciszająca. Myślę, że jak użyjecie tych, tych dwóch filtrów w programie O B S Studio, tylko Noise Gate nie dodałem, bo opcja Noise Gate, ja nie wiedziałem, dlaczego mi to tak mikrofon za bardzo wyciszał. Myślałem, że miałem problem z mikrofonem. No to życzę wam miłego dnia.